Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do obejrzenia tutoriala, w którym pokażę, w jaki sposób tworzyć muzykę za pomocą Tony B Machine, a dokładniej za pomocą znajdującego się tam kompozytora. Jest to dosyć trudna sprawa i sami tego nie ogarniecie, dlatego chciałabym Wam tutaj udzielić kilka rad i kilka rzeczy pokazać. Zapraszam do obejrzenia filmiku pokazującego tworzenie zupełnie nowej muzy. Będzie to zupełnie nowy utworek tworzony na bieżąco, na poczekaniu, specjalnie dla Was. Przystępujemy zatem do działania. Wobec tego rozpoczynamy. Przede wszystkim, żeby w ogóle cokolwiek móc zacząć robić, to wiadomo, trzeba wcisnąć start. Oczywiście. Teraz wybieramy tutaj opcję kompozytora, patrzcie. O, zwróćcie uwagę, co my tutaj mamy. Ja się postaram teraz tak zrobić, żeby pełny ekran był. O, właśnie tutaj mamy taką fajną opcję i sobie właśnie to zrobimy. Teraz zwróćcie uwagę, tutaj są takty liczone na 4 czwarte. Pierwsza ćwierćnuta, druga ćwierćnuta, trzecia ćwierćnuta, czwarta ćwierćnuta. I te takty jakby one są synchronicznie dla wszystkich partii, czyli popatrzcie, partia melo, prawda? Tutaj okrążam ją myszką. Jest to partia melodyczna. Poniżej mamy partię basu, ale to jest bas, który możemy grać ręcznie. Tutaj mamy taki przesuwak, slidera takiego mamy. O, i tutaj oczywiście mamy akompaniament automatyczny. No, jaki jest, taki jest, no ale jest. Potem tutaj mamy perkusję, próbki wokalowe i oczywiście perkusję, prawda? Teraz zwróćcie uwagę. To, co tworzymy, możemy od razu odsłuchać. Jeżeli chcemy odsłuchać czegoś ponownie, prawda, to albo zaznaczamy takt, albo po prostu przesuwamy nagranie za pomocą tego przycisku do początku. Tutaj z kolei mamy takie fajne menu, zobaczcie. I tutaj możemy to, co stworzymy, zachować. Możemy skopiować takt na przykład. Możemy wkleić coś, co sobie kopiujemy. Możemy usunąć, możemy wstawić dodatkowy takt, prawda? Oczywiście, jeśli coś zrobiliśmy i nam się to nie podoba, możemy oczywiście undo zrobić. I oczywiście exit możemy zrobić. No, oj, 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 widzicie, teraz zrobiłam exit i znowu teraz ta maszyna nasuwa swoim automatem.
O, i teraz znowu przechodzimy do rzeczy, że tak powiem. Stworzymy sobie teraz taki malutki utworeczek. To będzie utworeczek, którym być może nie będzie się tak przyjemnie słuchać, ale po prostu chodzi o to, żeby Wam pokazać, jak to się robi. Niestety w momencie, kiedy jakąś nutę wpisujemy, czyli po prostu wciskamy ją lewym przyciskiem myszy, nie słychać tej nuty. No i jesteśmy skazani tutaj na swoją wyobraźnię, jest to niestety taka wada. O, tutaj sobie będziemy szesnastka, pauza, szesnastka, pauza, szesnastka, pauza, szesnastka, pauza, oj, nie wbiło się, o, szesnastka, pauza i tak dalej, i tak dalej. O, teraz sobie ten takt zaznaczymy, klikając na ramkę. Rozwiniemy menu, skopiujemy. Teraz wstaniemy tutaj i teraz my to wkleimy. Paste. Przepięknie. Teraz sobie napiszemy linię basu. Albo jeszcze może nawet to skopiujemy sobie, bo czemu nie? O, tutaj się przesuwamy, jeżeli chodzi o następne takty, prawda? Oczywiście dowolnie możemy sobie zmniejszać, zwiększać obraz, prawda? I znowu zrobimy paste. Nuda jak diabli. Ale już ostatni takt, bo tak zrobimy teraz 4 takty poglądowe, żeby Wam mniej więcej pokazać, o co tu chodzi, prawda? O, i tu jeszcze. I jeszcze raz paste. Proszę bardzo. Teraz sobie wymyślimy linię basu, ponieważ tutaj wzięliśmy sobie w melodii dźwięk A, prawda? Zwróćcie uwagę. To tutaj zrobimy dokładnie to samo. A teraz będziemy co drugą robić. Oj, jak postawimy nie tam nutę, gdzie trzeba, to ponownie klikamy lewy przycisk myszy, żeby ją zlikwidować. O, i teraz zobaczcie. Ale teraz tego taktu nie kopiujemy, tylko sobie zrobimy na przykład dźwięk F, prawda? O, właśnie. Teraz sobie zrobimy na przykład. O, tutaj zapomniałam dołożyć, ale to nic nie szkodzi. Już dokładamy, poprawiam swój błąd. O, teraz już możemy odsłuchać do tego, co zrobiliśmy. Zobaczymy, czy Wam się podoba. O, O, widzicie? Teraz możemy sobie zrobić, tak właściwie to zrobiłam błąd, ponieważ o, za późno zaczęłam. Troszeczkę, prawda? O, musimy zastopować. O, i teraz właśnie będziemy się bawić edytorem. O, dobra. Teraz sobie wytniemy właśnie ten takt. Wytniemy. Wrzucimy go na początek. O, właściwie to go skopiujemy, bo nie ma możliwości wycinania. Może to troszeczkę źle. O, tutaj od razu popatrzcie, żeby się nie zgubić, to mamy numery taktów. Tutaj to wkleimy sobie. O, chodź tu. Teraz wkleimy. Teraz szukamy następnego taktu. O, właśnie, zaznaczymy go. Niestety musimy go skopiować. O, i tutaj widzicie, wszystko się nam rozjechało. O. A tu to niestety musimy ten takt wymażemy sobie. O, widzicie, już go nie ma. I teraz ten takt też wymażemy, żeby nam się już nie poplątało. O, i teraz posłuchamy sobie wszystkiego od początku, jak wygląda to teraz po poprawce. O, to nawet możemy sobie tak dla zabawy po prostu pokopiować tamten takt. Wtedy powstanie taki minimal music. Tak jak mówiłam, nie o to chodzi, żeby ten utwór był piękny, ale po to, żeby Wam pokazać, w jaki sposób się tutaj tworzy. No i zrobimy znowu kopiuj.
Teraz wklej. Niestety nie można kilka taktów kopiować, to jest... Oj, źle zrobiłam. Dobra. Kopiuj. I potem tutaj. I teraz wklej. No i mamy. I znowu wklej. Zobaczymy, czy coś dalej jeszcze mamy. O, już się skończyła nasza pseudomuzyczka. Teraz sobie cofniemy wszystko do początku, żeby już nam się nic nie rozjechało. O, i już jesteśmy z powrotem w pierwszym takcie. Właśnie za pomocą tego magicznego przycisku. I teraz sobie damy akompaniament jakiś. O, wybieramy akompaniamenty. Tutaj widzicie, mamy trzy rodzaje. Modyfikowanie tych akompaniamentów to ja Wam pokażę. W każdym takcie dam inny akompaniament, żeby po prostu pokazać Wam je, jak one wyglądają. Jeden, drugi. No. O. Możemy oczywiście sobie w dowolnym miejscu zmienić ten akompaniament, prawda? Teraz posuniemy jeszcze o jeden takt. Po prostu chodzi mi o zrobienie takiego czegoś ciekawego. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. O, nawet możemy o tak co drugi sobie dla fantazji zrobić, bo czemu nie? Jak popadnie. Tutaj mamy perkusję, tutaj wypisane mamy po tej stronie, jakie to instrumenty perkusyjne. Ale jeśli chcecie zobaczyć, jak one brzmią, to teraz też tak zrobimy poglądowo. Tutaj zrobimy pół taktu tak, drugie pół taktu tak, trzecie pół taktu to na przykład sobie tak zrobimy.
No w zasadzie trzeci takt sobie tak zrobimy. Nie, to jest drugi takt, sorry. Widzicie, wszystko jest na live'ie, więc dlatego tak troszeczkę to wygląda ciekawie. Trzeci takt, to damy sobie wszystko, bo dlaczego nie? Możemy jak najbardziej. O. I za chwileczkę pokażę Wam coś bardzo ciekawego, a mianowicie będą to próbki wokalowe. Tutaj w czwartym takcie nie dam perkusji. Celowo, żeby po prostu było lepiej jakby słychać, jak ten głos syntetyczny, wokal brzmi, bo to jest bardzo, uważam, ciekawe. Co tu jeszcze można zrobić? Więc poza tym, o, widzicie tutaj perkusja, o, widzicie tutaj wokal. O, i tutaj na przykład można sobie przejścia zrobić. Przejścia robi się w ten sposób, że właśnie tutaj special, prawda? I tutaj macie instrumenty, które jakby to realizują, te specjalne przejścia. I właśnie teraz zrobimy tak, że to special damy na przykład w czwartym takcie, to najdłuższe, i w piątym takcie damy całość. Ponieważ mówiłam, że zrobimy 4 takty, a zrobiłam 5, no to wybaczcie, zawsze byłam beznadziejna z matmy, ale to nic nie szkodzi, bo po prostu dzięki temu Wam pokażę próbki wokalowe. Patrzcie. O, niestety mi znikło. Dobra, pierwsza próbka wokalowa, druga próbka. Dla fantazji cofniemy się, damy sobie trzecią próbkę. O, na przykład sobie damy w drugim takcie trzecią próbkę wokalową, bo czemu nie? Po prostu nie wszystko musi być po kolei. Czwartą. Oczywiście możemy sobie potem kombinować, prawda? Piątą. No dobra, przyszedł czas, żeby odsłuchać naszej wspaniałej muzyki. Jedziemy.
No, uważam, że naprawdę bardzo fajnie to wyszło. Jestem z siebie bardzo dumna. Jeśli jesteśmy zarejestrowani i zalogowani, możemy oczywiście to save'nąć, prawda? No ja sobie tego nie zasejwuję, bo w zasadzie cały utwór musiałabym tak zrobić. Warto zrobić cały utwór, bo zobaczcie, ile taktów ma kompozytor. Można niesamowicie kombinować. O, 32 takty, popatrzcie, no to jest naprawdę kawał muzy tutaj można zrobić. Ale teraz Wam pokażę trik. Po prostu cofnę się teraz. I pokażę Wam taki trik, w jaki sposób zapisać w kompozytorze melodię, która będzie na metrum trójdzielnym. Ponieważ wyszłam już z kompozytora i w ogóle wyszłam z tej strony, bo no niestety nie dałam rady inaczej tego zrobić. Z powrotem start. I teraz zwróćcie uwagę, wejdę w kompozytora i pokażę Wam coś, czego się nie spodziewacie. Otóż pokażę Wam, w jaki sposób zapisywać utwory, które są w metrum trójdzielne, czyli tam na przykład jakiś walc, czy jakiś mazurek, prawda, czy na przykład pokażę Wam też synkopy, w jaki sposób zapisać, prawda. Zwróćcie uwagę, takt zawiera 4 ćwierćnuty, prawda, bo 4 czwarte. Ale teraz zastosujemy technikę łamania taktów. Czyli zrobimy sobie tak, że pierwszy takt będzie 3 czwarte, czyli tu już w ostatniej grupie szesnastkowej będziemy rozpoczynać następny takt, więc niestety te numery no, nie będzie się można nimi sugerować. I teraz popatrzcie, ja zapiszę kawalątek. To już jest pierwszy takt. I tutaj sobie zrobimy nutę C, prawda? I teraz drugi takt, czyli końcówka pierwszego. Ajajaj, przepraszam. O. Tu robimy pauzę. I tutaj mamy już trzeci takt.
Tutaj się będzie przez to łatwo można pogubić. O, ale popatrzcie, tutaj końcówka taktu się spotka, bo mamy coś takiego. Pam, pa, pam, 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 pa, pam, to jest drugi takt. Potem pam, pa, pam, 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 pa, pam, to następny takt. A teraz sobie zrobimy tak, że o, widzicie, mamy już nutkę C na początku. To jest wprawdzie mazurek As-dur, ale no niestety tutaj nie uzyskamy tego, dlatego że nie ma czarnych klawiszy, nie ma półtonów, prawda? Teraz zobaczymy, czy błędu nie zrobimy. O, tutaj podpowiedź stanowią dla nas te nutki, w zasadzie nie nutki, klawisze po lewej stronie, prawda? I teraz cofniemy i zobaczycie, będziecie mieć naprawdę wrażenie, że to jest rytm mazurka. Z powodu tego łamania taktu. Popatrzcie. Widzieliście? A teraz co zrobić z perkusją? Otóż możemy zrobić taki myk, że stopa przypada na każdą z grup szesnastkowych, prawda? Czyli na raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz Wam właśnie pokażę, co będzie, jeśli... Ojejku, znowu ta reklama. Sorry. Co będzie, jeśli po prostu dam tylko stopę w rytmie. Popatrzcie. Tu chyba nawet jest. Dobra, chyba to będzie. Sama nie pamiętam tak dokładnie, co jest gdzie. Zobaczymy teraz.
O, nawet się nie odezwało, ale to nic. Teraz już się na pewno odezwie. Teraz sobie to skopiujemy. Copy, paste. Prawda? Bo ponieważ to jest na pierwszą grupę szesnastkową, czyli na raz, nie zaburzy nam to akcentu. Prawda? O. Tutaj wstawimy to po raz kolejny. O, zaskoczył? Nie zaskoczył. Oczywiście, że zaskoczył. I teraz odtwarzamy. A teraz zobaczymy, co się stanie, jak dodamy resztę rytmu. Bo być może nam się to po prostu nie będzie podobało już. Możemy akompaniamenty dodawać. O, akompaniamenty są sterowane za pomocą tutaj właśnie tej partii basowej. Przybierają tonację, która jest przez nas wyznaczona właśnie za pomocą tej partii basowej i dlatego osobno jest bas i osobno podkład, prawda? O. Zobaczymy, jak nam to się będzie podobało i odtwarzamy. Dałam akompaniament. O, całkiem nieźle, ale wiecie co? Może zmienimy troszeczkę. O. Zmienimy sobie na przykład na drugi ten akompaniament, prawda? Oczywiście możemy czasami go dać, czasami nie dać, ale to tak trochę łyso brzmi, bo taki wtedy niedosyt mamy, prawda? O! Popatrzcie, widzicie? I teraz sobie jeszcze zrobimy tak. O, właśnie. Następny podkład, tak. Oczywiście. I teraz odtwarzamy. Nie. Kaczor Donald, kurczę. Na pewno Chopin by nie był z tego zadowolony. Słuchajcie, może trzeci wypróbujemy. O. Zobaczymy. No moim zdaniem będzie fajnie brzmieć. Z tego co pamiętam. Oczywiście w następnym tutorialu pokażę Wam, w jaki sposób modyfikować te akompaniamenty, ponieważ jest możliwość wybrania, edytowania, modyfikowania tego, prawda? I ja Wam to wszystko pokażę w kolejnych.
O, pięknie. I o to nam chodziło. Teraz cofamy. Mam nadzieję, że wszystko pozmieniałam. I jedziemy. O. Dobra. Teraz stopujemy. I zobaczymy, co będzie, jak ja dodam następną partię perkusji. Oczywiście tylko na kawałku, bo po prostu nie ma sensu, że tak powiem, może całości. Jeżeli miałoby to, że tak powiem, zniszczyć nam naszą robotę, to szkoda by było. O. I teraz jedziemy, odtwarzamy. No dobra, nawet nieźle. A teraz zrobimy jeszcze inny myk. Dodamy tutaj takie coś, prawda? Jeżeli coś przypada na drugą grupę szesnastek, czyli ta, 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 tam jest wolne, ta, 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 tam, czyli to już wchodzi, to bardziej podkreśli naszą, że tak powiem, techniawkowość tej muzyki techniawkowej, prawda? O, i teraz zobaczymy, jak to będzie brzmieć. Oj nie, nie, to już było złe. A teraz Wam pokażę jeszcze jedną rzecz, też na tym nagraniu. Tutaj jest pewnego rodzaju taki rytm punktowany. Pam, pa, pam, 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 pa, pam, pam. Robiłam go w ten sposób, jak widzieliście, pam, raz, dwa, wolne, pa, pam, od razu się następne dwie nuty spotykały. Pa, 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 pa. O, ja Wam to po prostu pokażę wizualnie, jak to wygląda. Okrążę myszką właśnie tą synkopę. Pam, pa, pam, pam, prawda? Czy pam, pa, pam, pa, pam, pa, pam, pa. Rytm punktowany można robić, gdybyście na przykład i wy, tak jak ja, spróbowali zrobić klimaksa. I tak właśnie wygląda edytowanie i tworzenie wspaniałej muzy na maszynie Tony B, która wydaje się techniawką, w zasadzie automatem do techniawki, w którym brzmienie można zmienić, ale zobaczcie, ile fajnych możliwości edycyjnych, jak fajnie można własne utworki komponować i wiele rzeczy ciekawych Wam pokażę. Jeszcze z tym urządzeniem związanego, to Wam obiecuję.
Jak to powiedział Arystoteles, kości zostały rzucone, muzyczka została stworzona i unosi się w powietrzu, jak przed chwileczką zobaczyliście. Do zobaczenia, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do oglądania moich filmików i przede wszystkim do zabawy Tony B Machine, ponieważ ja uważam, że to jest fantastyczna zabawa, rozwijająca zdolności do kreowania, no w tym wypadku muzyki, ale ten, kto potrafi kreować muzykę, przynajmniej próbuje, uczy się też myślenia, prawda? Takiego myślenia twórczego, więc zachęcam nawet osoby, które muzykami nie są i które nie wiążą z muzyką żadnych nadziei i żadnych planów. Do zobaczenia w następnych filmikach i w następnych tutorialach.